Cześć. Dzisiaj idziemy na serwer o nazwie jest. O kurde, nie ma włączonego. Idziemy na Boba. Idziemy. Jest angielski, ale trzeba się zalogować. Idziemy na przykład login i hasło i tak dalej.
Będzie nagrywać?
I tak dalej. I cięcie, żeby mojego hasła nie było widać. Już jesteśmy, no z powrotem. To jest moja ziemia. Od tamtej pochodni do tej pochodni, do tamtej pochodni
Hej, tu GRYmultiplayerPL.
i tam gdzieś. O kurde.
Haha.
O nie.
Haha. Haha.
Kurde.
Haha.
Pułapka na nuby.
Aha.
Jak tu spadniesz, to beze mnie nie możesz wyjść.
Aha.
Chyba że się zabijesz.
Nie słucham Daniela.
No super.
Tata mój, mój, mój.
Pokażę wam moje rzeczy.
Mój tata.
To są moje rzeczy. Mam żelazo trochę i tak dalej, i tak dalej. Kasy mam. Kurde. Mam 196 dolarów, całkiem dużo. 16 na 16 kupuje się za 75 dolarów. Tylko przez ten odcinek kupię nową ziemię.
Rodzinne piątki od 15:45 w Disney Channel.
I'm rocking, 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 rocking.
Może zorganizujemy własny obóz taneczny? Zorganizujemy obóz, żeby zebrać pieniądze na obóz? I nie wierzę w to, co mówię, ale to doskonały pomysł! Witajcie na obozie tanecznym!
Kiedy tak się robi? Kurde. C, L, A, I, M, czyli claim, że bierzesz. I don't.
Czemu uda nam się nauczyć staruszka?
Co jest?
Dowiesz się w nowym odcinku serialu Taniec rządzi.
Co jest?
W sobotę o 12:30 w Disney Channel.
C, L, A, I, M, claim. Co jest?
Przepraszam bardzo. Przepraszam, ale mamy taką zasadę, że tylko pracownicy sklepu mogą pokazywać instrumenty klientom. Tylko my je umiemy zdejmować.
Co jest?
Proszę bardzo.
Cały dzień czekałem, aż staniesz się coś złego. Jestem szczęśliwy.
To się stało wcześniej, kiedy założyłeś tę koszulę.
Zakuło w serce! Total!
To pracuję w sklepie.
Dla klaunów.
Nie, w sklepie z make-upem, Jess. Płacą nam w darmowych próbkach. I pomyśl, dowcipy o klaunach w takim stroju?
Przestańcie się czepiać mojej koszuli.
O butach mówiłam, a nie o niej.
No co jest?
O!
No nieważne, muszę wam powiedzieć coś ważnego.
Jimon?
Czekaj!
Dzisiaj
Wstrzymaj oddech.
załatwiłam ci występ w telewizji.
O, dzięki! Jesteś super menadżerką!
O, a w jakim programie? O, wiesz, w takim tam najlepszym w Miami. Sound Beach Sound.
Genialnie!
O, świetnie!
O, się wzięło! Sound Beach Sound to będzie wielka szansa.
Kurde.
Wiesz, ile młodych gwiazd się wybiło w tym programie?
Nie, nie wiem.
Ani ja! <laughs> Kiedy się denerwuję, lubię zadawać pytania.
Ty.
<laughs> Ciekawe, czemu to robię. Nie odpowiadaj. Tak czy owak, jutro robią z nim wywiad w galerii handlowej, ma zaśpiewać nową piosenkę.
Jak to jutro?
Okej.
Ej, mnie się udało wylecieć z trzech firm jednego dnia, więc jedna piosenka to nie jest wyzwanie.
O.
Leniwce.
O.
O, może naprawdę by się udało.
O.
Ale teksty towarzystwo spoko. O nie, gdzie mój zeszyt? Kurczę, kurczę!
Spokojnie, Ali, to tylko zeszyt.
O.
To nie jest tylko zeszyt. To mój pamiętnik i notes ze wszystkimi pomysłami i piosenkami w jednym. Ja tam zapisuję wszystko, co jest dla mnie ważne. Jeśli ktoś to przeczyta, to się powieszę.
Okej. Teraz idziemy na Neon Bacon. Bacon. Hell yeah. To był mój domek. Ale teraz jest terytoria Neon Baconu. Wszystko było ładnie.
Back this way. Give it without you, give it without you, give it without you, and I give it without you.
Do it without you, Ola. Ola, do it without you. Tak?
This
Kurde.
ah, give it without you, give it without you, give it without you.
Ajajaj. Tak do domu.
Gdzie mój zeszyt? Gdzie on jest? Już wstań na chwilę, to może jest Już wstaję.
Tu był mój domek. Dosłownie tu.
Ach, tu też go nie ma!
Wilderness.
No nie sądzę, żebyś coś tam znalazła.
Pokażę wam coś fajnego. Tak jeszcze. O, rozwalili mi.
Jakim trzeba być człowiekiem, żeby włożyć kanapkę do tuby?
O, moja kanapka! Kupiłem ją z miesiąc temu.
Tu był spawner jeszcze jest.
Stary, nie poznaję cię.
Stąd wziąłem rzeczy.
Dałbyś gryza.
Dobra, kogo obchodzi ten świat?
Na lekcję grania przyszedłem.
<laughs>
Dzisiaj sobie nie pograsz.
Dzisiaj grałem na tym świecie, który nowo zbudowałem.
Poza tym już mówiłam, nie odczytam grać swojego fortepianu. O, zapomniałem. I na fortepianie jest trudno gitara znaczenie.
Wygląda jak taki wielki domek, to wiem.
O, zgon!
Ale to
Wie pani, jak trudno ładuje się to do autobusu?
wbrew pozorom tak nie jest.
Suniemy fortu.
To jest tak naprawdę kanion.
Poszukajcie tu jeszcze zeszytu, a ja z kimś pójdziemy do rzeczy znalezionych. Muszę go mieć, zanim ktoś się do niego odniesie.
Ale tylko zrobiłem dach i tak dalej, i tak dalej.
Większość tekstów jest osobista i strasznie kompromitująca.
Co, na przykład, że masz zmyśloną przyjaciółkę, panią Pocieszkę, której się wydałem?
Skąd wiesz, że wymyśliłam panią pocieszkę? Zdradziłam tę tajemnicę tylko jednej osobie.
Wygląda na to, że pani Pocieszka łazi i cały czas o tobie wszystkim gada.
GRYmultiplayerPL chciał zrobić ze mną serię, ale się pokłóciliśmy. <laughs> I serii nie ma.
Znalazłam!
Masz zeszyt?
Nie, mój ukochany Fischer.
No i tak będzie, ale za pewnie jakieś 2-3 dni.
Zostawiłam go, jak tu pracowałam. Rany, nienawidziłam tej pracy. Ciągle tłumy przygnębionych ludzi, szukających różnych rzeczy, które się nigdy w życiu nie odnajdą. Ale wiesz, zeszyt to się spokojnie znajdzie.
Zaraz wam kanion pokażę.
Coś ci się stało?
Chcę zwąchać ślad i po zapachu, gdzie jest zeszyt Ali.
O kurde.
Jasne, a posiadasz nadludzki węch?
Aj.
Na jakie żarcie mam ochotę?
Na ciasteczkach. Z czekoladą.
Wow!
Tu jest!
Stary, masz nos nie z tej ziemi.
Nie, nie wywąchałem go. Przypomniałem sobie, że słyszę za dach domku z piernika.
Ty, po co ci domek z piernika?
Po co? Piernikowi ludzie mają mieszkać na ulicy?
Nie, niech się kokoszą w moim brzuszku.
Carlos!
Niedobre, chodź po Ali.
Dobrze, że my znaleźliśmy ten zeszyt, a nie jakiś ktoś, kto by przeczytał te wszystkie kompromitujące wpisy.
No raczej. Tam się kryją straszne wyznania, bo by się tak nie martwiła, że ktoś to obczai.
Lubię placki. Wiem, że coś dużo nie gadam, więc pewnie będzie część 2.
Tam się kryją straszne wyznania.
Oj, straszne.
Część dos. Część ter.
Czy ona nas prosiła, żebyśmy nie dotykali zeszytu?
Część trój. Część 2.
Nie dotykaj zeszytu! Nie dotykaj zeszytu! Nie dotykaj zeszytu! Nie dotykaj zeszytu! Nie dotykaj zeszytu!
A co jeśli to nie my otworzymy zeszyt, tylko on upadnie na podłogę i sam się otworzy?
No właśnie. Słuchaj, a może przykryjmy się na coś lekkiego do sufitu, nie wiem, na dżem. I przeczytajmy wszystko stamtąd. Tak. Bez sensu. Co mam teraz iść do sklepu i kupić dżem? Zanim wrócę, pojawi się...
Jaki chcesz? Ma malinowy, agrestowy, porzeczkowy, pigwowy, marmolady w kilku smakach, szyszkowy.
No nie, no bez sensu.
Masz rację. Po prostu go przeczytajmy.
Nie, właśnie w ogóle nie powinniśmy go czytać.
Weź mnie nie odciągaj. To są fajne rzeczy. Pisze, że jej się podoba jakiś facet.
Widzicie?
O rany, to ja! Ty, Ali na mnie leci!
Możesz mi nie zdradzać zakończenia? Aha. Wow! Ty, ale na ciebie leci!
Więc jak widzicie, to jest kanion.
Nie wierzę, że Ali na mnie leci.
A ja nie wierzę, że zjadłem tyle dżemu.
No, nic specjalnego.
No wiesz, tak bardzo, ale zupełnie tak na nią patrzę. I zobacz, jak się różnimy. Ona lubi ogórki, a ja lubię ciastka. Ona lubi czytać, a ja lubię się bawić. Ja jestem poukładany, a ona wiecznie żuje włosy, jak się denerwuje.
Głupio tak na sucho zjedz je z sosem.
O, przepraszam, pewnie ci to przeszkadza przy jedzeniu.
O, wiem co zrobimy. Sprawdzimy dokładnie, co robiłaś rano i dowiemy się, gdzie mogłaś go zostawić.
Dobra, przyszłam dość wcześnie i zapisałam sobie coś w zeszycie obok gościa od komórek. Potem poszłam do pracy, a na przerwie przeszłam obok gościa od komórek. Weszłam do sklepu.
Czekaj, dlaczego cały czas wracasz do gościa od komórek?
Nie wracam, nieprawda. A co, pytał on mnie znowu, powiedz, że to
Ja nie mogę! Ali, jesteś totalnie zakochana w gościu od komórek. To o nim jest połowa wpisów w zeszycie?
Co? O gościu od komórek? Oszalałaś? Dlaczego bym miała? O władco komórek, jesteś słodziutki.
W sumie to nie wiadomo.
Pani pisać o tobie.
No spójrz na niego. Ma takie dobre oczy, włoski mu się dobrze układają.
Oczy, włoski mu się dobrze układają. Przecież to o mnie.
To dziwne, że pracujemy blisko siebie.
A nasze dusze się mieszają. Wiesz, że on pachnie jak słonecznik, bo ona latem.
Jak słoneczna lat.
O tak, o tak.
Wiesz, to urocze, że nie jak jedno z teksańskich miast.
Tak, Austin, chodzi o ciebie.
A na imię ma... Zaraz. Nie stresuj się, idzie.
Przepraszam.
O, lubisz wyrzucać śmieci, widzę. <laughs>
No chyba tak.
Naprawdę, ja też.
O, okej.
A kurde, ja <laughs> nagrywam, ja cię kręcę.
Ty już chciałam jeść.
Zapomniałeś kazać się nagrywać.
No. Wszystko zapomniałem, ale jak ja gram, to coś cicho tak gram.
Nie jesteś od dziwny, wiesz.
Więc to była taka prawdziwa reakcja.
I ty. Chyba nie jest niewidzialna.
Okej, subskrybujcie, lubcie, komentujcie, rejtujcie, dajcie mi suba, dajcie też suba GRYmultiplayerPL
Kocham cię. Rany, ale się ruszyło. Chodź, popracujemy nad nową piosenką do programu.
i chodźcie na naszego serwa.
Okej, no to robota.
No nie mojego, ale na Patryka serwa GRYmultiplayerPL.
Zamknęłaś drzwi. Przy otwartych drzwiach!
Jakby ktoś nie wiedział, to tu jest IP s28.cs rw.l 2.37475.
Napisać coś oryginalnego.
Pa, pa.
Miłości.